Ej, sorry, że tak pisałem, ale musiałem to napisać.
LX G.
Byłem w kurwę nieporadny, że wakacje nie mogłem przyjechać i nie będę kłamał, nie chciało mi się. Ale kiedy napisałaś, że widzisz u nas tylko przyjaźń, to coś we mnie pękło. Nie chciałem pisać do ciebie nawet, chciałem po prostu o tym zapomnieć. Ale od czasu do czasu pisałaś, no to próbowałem zapomnieć, gadając ze znajomymi, co prawie się udało. Ale dalej nie mogę uwierzyć, że w taki chujowy sposób zostawiłem osobę, na której mi zależało, o którą się starałem. Ale szczerze dziękuję, bo dzięki tobie tamten rok był kurwa najlepszy w moim życiu. Jeszcze raz po prostu poczułem się kochanym, a nie kurwa jak jakiś dziwak, co rzuca jakieś dziwne love songi i kurwa no.
Purchase your track today.
Wokoło stoją hieny i łapią mnie znów za gardło. Pierdolony Xanax zepsuje moją tożsamość. I nie będzie lepiej, bo od dawna jest chujowo. I dzwonię znów na FaceTime, bo nie daję rady z głową. No i mam dziewczynę, którą kurwa bardzo kocham. A jeśli mnie zostawi, to stracę jebany sens. Cały świat czarno-biały, bo nie ma tu jej. Oddam tobie wszystko, nawet moje serce.
Mogę oddać wszystko, dobrze wiesz. Moja głowa bardzo męczy mnie. Na serce się rwie do ciebie, rwie do ciebie. Wow. Czemu tak codziennie jest? Pigułki nie pomagają, marzę już o wiecznym śnie. Wszyscy to tak wyśmiewają, ale nie wiedzą, nie wiedzą, co mam w głowie i jak się czuję. Czarno-białe scenariusze prześladują mnie. Jedyne co mówię, to nie martw się. Nie martw się. Kocham cię, może ty wiesz, dlaczego tak jest. Nie zapomnij o mnie. Nigdy. Nie, nie, nie zapomnij o mnie.
Purchase your track today.
Wokoło stoją hieny i łapią mnie znów za gardło. Pierdolony Xanax zepsuje moją tożsamość. I nie będzie lepiej, bo od dawna jest chujowo. I dzwonię znów na FaceTime, bo nie daję rady z głową. No i mam dziewczynę, którą kurwa bardzo kocham. A jeśli mnie zostawi, to stracę jebany sens. Cały świat czarno-biały, bo nie ma tu jej. Oddam tobie wszystko, nawet moje serce. Wow.